The most important words in the Bible to translate correctly are the words of the prophet we are required to hear and obey.
Najważniejsze słowa w Biblii, wymagające właściwego tłumaczenia, to słowa proroka, którego jesteśmy zobowiązani słuchać i być mu posłuszni.
These are the words of Yeshua, who said that he did not come to bring peace to the earth, but rather a sword of division that would separate intimate friends and estrange even the closest families.
To są słowa Jeszui, który powiedział, że nie przyszedł przynieść pokoju na ziemię, ale raczej miecz podziału, który podzieli bliskich przyjaciół, a nawet członków rodziny.
He brought a sword of truth, sharper than any man-made instrument, a dagger that cuts straight to the heart of every matter, a blade that separates truth from tradition, fact from fantasy, relationship from religion.
Przyniósł miecz prawdy, ostrzejszy niż jakikolwiek instrument stworzony przez człowieka, sztylet, który trafia prosto do sedna każdej sprawy, ostrze, które oddziela prawdę od tradycji, fakt od fantazji, relację od religii.
Yeshua repeatedly and vehemently violated the carefully crafted rules and regulations of first century Phariseeism.
Jeszua wielokrotnie i zaciekle łamał starannie wykonane zasady i przepisy faryzeizmu pierwszego wieku.
He dropped the plumb line to separate the eternal instructions of the Almighty from the rules invented to intimidate, manipulate, and control the masses.
Narysował linię oddzielającą wieczne instrukcje Wszechmogącego od zasad wymyślonych po to, by zastraszyć, manipulować i kontrolować masy. Słowa Jeszui wybawiają nas od wszelkich form kontroli nad umysłem człowieka, a prawda, którą objawił, uwalnia nas z niewoli religii.
Yeshua's words deliver us from every form of tyranny over the mind of man. And the truth he articulated sets us free from the bondage of religion. Now, in Yeshua's final address, the book of the Revelation, he wants his servants to know the things that must come to pass in the last days.
Teraz w ostatnim przemówieniu Jeszui, Księdze Objawienia, chce on, aby jego słudzy wiedzieli rzeczy, które muszą się spełnić w ostatnich dniach.
The victory has been won, but our battle is not over until the last trumpet sounds on Yom Teruah, the day of trumpets.
Zwycięstwo zostało odniesione, ale nasza bitwa jeszcze się nie skończyła, dopóki nie zabrzmi ostatnia trąba w dniu trąbienia.
Most Christians, like Jews, read the Bible like a software licensing agreement.
Większość chrześcijan, podobnie jak Żydów, czyta Biblię jak umowę licencyjną na oprogramowanie.
They quickly scroll to the bottom and click I agree so that they can use the program, but they have no understanding of that to which they have just committed themselves.
Szybko przewijają na dół i klikają zgadzam się, aby mogli korzystać z programu, ale nie rozumieją, do czego właśnie się zobowiązali.
Denominations select numerous context out of the text to justify or condemn anything they please, but seldom do they take the necessary time to read and understand the scriptures in context.
Denominacje wybierają wersety wyciągnięte z kontekstu, aby usprawiedliwić i potępiać wszystko, co im się podoba. Ale rzadko poświęcają wystarczający czas na czytanie i zrozumienie pism w kontekście.
This is especially true of the fifth gospel, the good news of the revelation of Yeshua as the Messiah and Almighty Judge.
Dotyczy to zwłaszcza piątej Ewangelii, dobrej nowiny o objawieniu Jeszui jako Mesjasza i wszechmocnego sędziego.
The Revelation is the one and only book that Yeshua wrote personally.
Objawienie jest jedyną książką, którą Jeszua napisał osobiście.
Just as Baruch was the scribe of the prophet Jeremiah, Yohanan was both scribe and messenger to get Yeshua's revelation to his servants, to the seven assemblies of Asia Minor, and from there to the rest of the world.
Tak jak Baruch był skrybą proroka Jeremiasza, tak i Jan był skrybą i posłańcem, który miał przekazać objawienie Jeszui jego sługom do 7 zgromadzeń Azji Mniejszej, a stamtąd do reszty świata.
The Book of the Revelation of Yeshua Messiah was addressed to and can only be understood by the servants of Yeshua, or more accurately, the sold-out bondslaves of Yeshua.
Księga Objawienia Jeszui, Mesjasza, została zaadresowana i może być zrozumiana wyłącznie przez sługi Jeszui, a dokładniej przez tych oddanych na wieczność Jego służbie.
The King James Version reads, the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass.
Biblia Króla Jakuba mówi: Objawienie Jezusa Chrystusa, któremu dał Bóg, aby okazał sługom swoim rzeczy, które się rychle dziać mają. A on je oznajmił i posłał przez anioła swojego słudze swemu Janowi, który świadectwo wydał Słowu Bożemu i świadectwu Jezusa Chrystusa i cokolwiek widział.
And he sent and signified it by his angel to his servant Yohanan, John, who bare record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ in all things that he saw. Yohanan was told by Yeshua that he was to be his personal messenger to deliver this message to those who were bondslaves in the service of Yeshua.
Jezus powiedział Janowi, że miał być jego osobistym posłańcem, aby przekazać tę wiadomość tym, którzy byli niewolnikami oddanymi służbie Jeszui.
Though the translators decided to translate the Greek word angelos as angel in verse 1, they translated that same word as messenger when referring to John the Baptist, Yohanan ben Zechariah.
Chociaż tłumacze postanowili przetłumaczyć greckie słowo agelos na anioł w wersecie pierwszym, to samo słowo przetłumaczyli na posłaniec, odnosząc się do Jana Chrzciciela.
Though there are divine messengers introduced later in the book that should be translated as angels, there are no angelic intermediaries in the first three chapters.
Chociaż istnieją boscy posłańcy wprowadzeni w dalszej części tej księgi i należy przetłumaczyć ich na aniołowie, nie ma anielskich pośredników w pierwszych trzech rozdziałach.
Yeshua reveals these things directly to Yohanan, who is instructed in verse 19, write the things which thou hast just seen, and write the things which are now, and write the things which shall be hereafter.
Jeszua ujawnia te rzeczy bezpośrednio Johananowi, który jest pouczony w wersecie 19. Napisz to, co widziałeś, co jest teraz i co ma się stać potem.
These are the three chronological sections in which Yeshua divides the revelation.
To są trzy sekcje chronologiczne, na które Jeszua, Jezus, dzieli objawienie rzeczy, które właśnie widziałeś, rzeczy, które są teraz i rzeczy, które mają się wydarzyć w przyszłości.
The things which you have just seen, the things which are now, and the things which shall come to pass in the future. This is the order of events that Yeshua was given by his heavenly Father to communicate to us.
Taka jest kolejność wydarzeń, które Jeszua otrzymał od swego niebiańskiego Ojca, aby przekazać je nam.
These are perhaps the most important words in the entire scriptures to understand accurately and to hear and obey.
To być może są najważniejsze słowa w całym Piśmie, aby dokładnie je zrozumieć, słyszeć i być im posłusznym. Ci, którzy ignorują Jezusa, znajdą się w świecie chaosu, w miarę jak kłamstwa i podziały ogarną narody świata w ostatnich dniach.
Those who ignore Yeshua will find themselves in a world of confusion as deception and division sweeps the nations of the world in the last days. In chapter 2, verse 1, the King James reads, unto the angel of the church of Ephesus write these things.
W rozdziale drugim, wersecie pierwszym Biblii Króla Jakuba czytamy: Do anioła zboru w Efezie napisz.
Again, these are human messengers who are to deliver the revelation to each of the seven assemblies.
Ponownie, to są ludzcy posłańcy, którzy mają dostarczyć objawienie do każdego z siedmiu zgromadzeń. Ilekroć w Ewangeliach pojawia się greckie słowo agelos, trzeba stwierdzić z kontekstu, czy mowa jest o ludzkim czy boskim posłańcu.
Whenever the Greek word angelos appears in the gospel, one must determine from the context if this is a human or a divine messenger. Don't make the mistake of thinking of angels as having wings, singing songs, or playing harps.
Nie popełniajcie błędu, myśląc o aniołach posiadających skrzydła, śpiewających pieśni czy grających na harfach.
Not once in the scriptures does this artistic fantasy appear.
Ani raz w pismach nie pojawia się ta artystyczna fantazja. Aniołowie są niezmiennie identyfikowani z ludźmi.
Angels are invariably identified as men, sometimes fearfully imposing, but never as chubby little cherubs or winged supermodels.
Czasami przerażający i imponujący, ale nigdy jako małe, pulchne cherubinki czy skrzydlaci supermodele.
Angels are angels.
Aniołowie to aniołowie, ludzie to ludzie.
People are people. Dead people do not become angels.
Zmarli nie stają się aniołami.
Dead people are awaiting the resurrection.
Umarli czekają na zmartwychwstanie. Tylko Jeszua i 24 starszych, którzy zostali podniesieni z martwych jako pierwocina z umarłych, są teraz w niebie.
Only Yeshua and the 24 elders who were raised as the first fruits among the dead are in heaven now. Yeshua presented those who arose when he arose before the Father's throne in heaven on the morning of Yom HaBikkurim, day of the first fruits, the morning after his resurrection.
Jeszua zaprezentował tych, którzy zmartwychwstali wraz z nim przed niebiańskim tronem Ojca rankiem w czasie Jom HaBikurim, święta pierwocin, rano po jego zmartwychwstaniu. Tych 24 starszych, te pierwsze owoce, są jedynymi, których widzimy grających na harfach i śpiewających w niebiańskiej sali tronowej.
These 24 elders, the first fruits, are the only ones who are seen playing harps and singing in the throne room of heaven.
Tysiące waszych zmarłych krewnych nie latają w niebie, pomagając wam wygrać następny mecz piłki nożnej lub zdać następny test z algebry.
Thousands of your dead relatives are not floating around heaven, helping you to win your next ball game or ace your next algebra test.
Są w grobie i czekają na właściwe dla nich zmartwychwstanie.
They are in the grave and are awaiting whichever resurrection they have attained. Some will be raised at the coming of the Messiah and will be clothed with an incorruptible body and will receive their reward on the sea of fire and glass.
Niektórzy zostaną wzbudzeni przy przyjściu Mesjasza i zostaną przyodziani w niezniszczalne ciało i otrzymają nagrodę na szklanym morzu zmieszanym z ogniem.
They will rule the earth with Messiah for 1,000 years.
Będą rządzić ziemią z Mesjaszem przez 1000 lat. Jeszua powiedział, że ogromna większość ludzkości zostanie wzbudzona z martwych i osądzona w czasie ostatniego zmartwychwstania.
Yeshua said that the vast majority of humanity will be raised and judged in the last resurrection.
Na końcu Księgi Objawienia Jeszua zabiera nas do dnia sądu w czasie ostatniego zmartwychwstania.
At the end of the book of the Revelation, Yeshua takes us to the day of judgment at the time of the last resurrection. People suddenly wake up and find themselves shaking uncontrollably in the midst of a sea of humanity standing naked on a stark white pavement.
Możemy wyobrazić sobie, jak ludzie nagle się budzą i trzęsą w niekontrolowany sposób pośród morza ludzkości, stojących nago na surowym, białym chodniku.
There are no pearly gates.
Nie ma bram perłowych, nie ma złotych ulic, nigdzie nie ma śladu Piotra.
There are no streets of gold. There is no sign of Peter anywhere. Most have no clue as to why they are there.
Większość nie ma pojęcia, dlaczego tam są.
You recognize no one, no friends, no family.
Wyobraź sobie, że nie rozpoznajesz nikogo, żadnych przyjaciół, żadnej rodziny.
You're just one in the midst of a billion people standing under a light more piercing than the sun.
Jesteś tylko jednym spośród miliardów ludzi stojących w świetle bardziej przeszywającym niż słońce.
You are too stunned to speak.
Jesteś zbyt oszołomiony, by mówić.
All you hear is weeping and cries of anguish.
Słyszysz tylko płacz i krzyki udręki.
As your eyes begin to focus in the intense light, you look around.
Gdy twoje oczy zaczynają przyzwyczajać się do intensywnego światła, rozglądasz się.
There's no place to run, no place to hide.
Nie ma dokąd uciec. Nie ma gdzie się schować.
You made your choices in life, and you finally realize that you're going to have to live with your choices for eternity.
Dokonałeś wyborów w życiu i w końcu zdajesz sobie sprawę, że będziesz musiał żyć ze swoimi wyborami na wieczność.
Pay close attention to the words of Yeshua.
Zwróćcie szczególną uwagę na słowa Jeszui.
Disregard the religious ranting of pulpit pundits who make up their own rules and regulations.
Ignorujcie religijne tyrady wypowiadane z ambony przez rzekomych ekspertów religijnych, którzy tworzą własne zasady i przepisy.
Make wise choices that will circumvent the rude awakening at the last resurrection.
Dokonujcie mądrych wyborów, abyście uniknęli bolesnego przebudzenia przy ostatnim zmartwychwstaniu.
Yeshua said, "Blessed is he that takes part in the first resurrection.
Jeszua powiedział, błogosławiony, który bierze udział w pierwszym zmartwychwstaniu.
Upon him the second death hath no power.
Nad nim śmierć druga nie ma mocy.
And they will live with Messiah for 1,000 years."
I będą żyć z Mesjaszem przez 1000 lat.
Johanan napisał: znalazłem się w zachwyceniu ducha w dniu pańskim i usłyszałem za sobą głos potężny, jakby trąby, który mówił: ja jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni.
I was in the Spirit in the day of Yehovah, and I heard behind me a great voice, like the blast of a trumpet, saying, I am Alpha and Omega, the first and the last.
Co widzisz, napisz w księdze i poślij do 7 zgromadzeń, które są w Azji.
What you see, write in a scroll, and send it to the seven assemblies which are in Asia Minor. I turned to see the voice that spoke to me, and when I turned, I saw seven golden lampstands.
I odwróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos mówił do mnie. Gdy się odwróciłem, zobaczyłem 7 złotych świeczników.
In the midst of the lampstands, one like the Son of Man was clothed with a garment down to the foot and girt about with a golden sash.
A pośród tych 7 świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, ubranego w długą szatę i przepasanego na piersi złotym pasem.
His head was white as snow.
Jego głowa i włosy były białe, jak biała wełna, jak śnieg, a jego oczy jak płomień ognia.
His eyes were a flame of fire. His feet were like burnished brass, purified in the furnace.
Jego stopy podobne do mosiądzu, jakby w piecu rozżarzonego. A jego głos jak szum wielu wód.
His voice thundered like the roaring waves of the ocean.
W swej prawej ręce miał 7 gwiazd, a z jego ust wychodził ostry miecz obosieczny.
He had seven stars in his right hand. The words of his mouth were as sharp as a two-edged sword.
Jego oblicze było jak słońce, gdy świeci w pełni swej mocy.
His face shone brighter than the noonday sun. And when I saw him, I fell down dead at his feet.
Gdy go zobaczyłem, padłem do jego stóp jak martwy.
Then he laid his hand on me and said, Fear not, I am the first and the last.
I położył na mnie swą prawą rękę, mówiąc mi: nie bój się, ja jestem pierwszy i ostatni, i żyjący, a byłem umarły.
I am he that is alive and was dead. Now, behold, I am alive forevermore, and now I have the keys of death and hell.
A oto żyję na wieki wieków i mam klucze piekła i śmierci. Amen.
Amen. Then he said to me, Write the things which you have seen, and write the things which are now, and write the things which shall come to pass in the future.
Potem powiedział: napisz to, co widziałeś, i napisz, co jest i co ma się stać potem w przyszłości. Wszystko, co Johanan właśnie widział, ma napisać w zwoju.
Everything Yeshua has just seen, he is told to write in the
Jezus nie ma łagodnych, brązowych oczu i delikatnego uśmiechu na ustach.
Jesus does not have gentle brown eyes with a soft smile on his lips. Yeshua's hair and beard are lightning white, glowing wild in the wind.
Włosy i broda Jeszui są świecąco białe, rozwiane dziko na wietrze.
His eyes are on fire.
Jego oczy płoną, jego głos wstrząsa bramami niebios.
His voice shakes the gates of heaven. And he is walking in the midst of and no one can hide.
Wyobraźmy sobie, jak przechadza się pośród nas i nikt nie może się ukryć. Jeszua wszystko wyprostuje, jak obiecał w czasie ostatniej wieczerzy.
Yeshua is going to straighten things out. As he promised at the Last Supper before Passover, he will cut off the worthless branches that bear no fruit any minute.
Odetnie bezwartościowe gałęzie, które nie przynoszą owoców.
And now, I will declare to you the meaning of the seven stars that you saw in my right hand, and the meaning of the seven golden lampstands.
Co dalej deklaruje? Tajemnica 7 gwiazd, które widziałeś w mojej prawej ręce i 7 złotych świeczników jest taka.
The seven stars are the messengers to the seven assemblies, and the seven lampstands are the seven assemblies.
7 gwiazd to aniołowie, posłańcy do 7 zgromadzeń, a 7 świeczników, które widziałeś, to 7 zgromadzeń.
Until the meaning of the vision of the seven stars and seven lampstands was revealed, it was a mystery.
Dopóki znaczenie wizji 7 gwiazd i 7 świeczników nie zostało ujawnione, było ono tajemnicą.
The seven messengers of the seven assemblies are in his hand.
7 posłańców, 7 zgromadzeń jest w jego rękach. Nikt nie może ich dotknąć bez jego zgody.
No one touches them without his consent, and they answer to him, not the people.
I są odpowiedzialni przed nim, nie przed ludźmi.
They are his messengers, not messengers of an approved theological seminary or denomination.
Są jego posłańcami. Nie posłańcami żadnego konkretnego teologicznego seminarium czy wyznania.
The lampstands are the seven assemblies.
Świeczniki są 7 zgromadzeniami.
Yes, he is walking in our midst.
Tak, On przechadza się pośród nas. Widzi wszystko, co robimy.
He sees everything we are doing. Are we doing what he commanded his disciples to do, or are we making up our comfortable religions and marketing membership into our congregations with catchy, seeker-friendly slogans?
Czy robimy to, co nakazał swoim uczniom? A może wymyślamy własne, przyjemne religie, promując członkostwo w nich osobom poszukującym przyjemnych i chwytliwych haseł? Jeszua powiedział: napisz aniołowi, czyli posłańcowi zboru efeskiego.
Yeshua said, write to the messenger of the church of Ephesus.
To mówi ten, który trzyma 7 gwiazd w prawej ręce swojej, który się przechadza pośród onych 7 świeczników.
These things saith he that holds the seven stars in his right hand, who walks in the midst of the seven golden lampstands. To the assembly in Ephesus, as with each of his letters to the seven assemblies, Yeshua starts out with a reference to the vision that Yohanan saw of him.
Do zgromadzenia w Efezie, jak w każdym z jego listów do 7 zgromadzeń, Jeszua zaczyna od odniesienia do wizji, którą Jan dostał od niego.
He wants them to know his position and authority, and that he is not to be trifled with.
Chce, aby znali jego pozycję i autorytet i wiedzieli, że nie wolno z nim igrać.
I will illustrate Yeshua's point by reading the opening of each of these letters to the seven assemblies.
Zilustruję wam, co na myśli ma Jeszua, czytając początek każdego z tych listów do 7 zgromadzeń.
To the messenger of the assembly in Smyrna write, these things saith the first and the last, which was dead and is alive.
Do anioła, posłańca zgromadzenia w Smyrnie, napisz, to mówi pierwszy i ostatni, który był umarły, a ożył.
I know thy works.
Znam twoje uczynki.
Verse 12.
Wers 12.
To the messenger of the assembly of Pergamos write, these things saith he which has the sharp sword which splits.
Do anioła, posłańca zgromadzenia w Pergamonie napisz, to mówi ten, który ma ostry miecz obosieczny.
I know thy works.
Znam twoje uczynki.
Verse 18.
Wers 18.
To the messenger of the assembly in Thyatira write, these things saith the Son of God, who has his eyes like unto a flame of fire, and his feet are like fine brass.
Do anioła, posłańca zgromadzenia w Tiatyrze napisz, to mówi Syn Boży, który ma oczy jak płomień ognia, jego stopy podobne są do mosiądzu.
I know thy works.
Znam twoje uczynki.
Chapter 3, verse 1.
Rozdział 3, werset 1.
To the messenger of the assembly in Sardis write, these things saith he that has the seven spirits of God and the seven stars.
Do anioła zgromadzenia w Sardes napisz, to mówi ten, który ma 7 duchów Boga i 7 gwiazd.
I know thy works.
Znam twoje dzieła.
Verse 7.
Werset 7.
To the messenger of the assembly in Philadelphia write, these things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that opens and no man shuts, and shuts and no man opens.
Do anioła posłańca zgromadzenia w Filadelfii napisz, to mówi ten, który jest święty, prawdziwy, kto ma klucz Dawida, ten, który otwiera i nikt nie zamknie, zamyka i nikt nie otworzy.
I know thy works.
Znam twoje uczynki.
King David is dead, buried, and his grave was still among them and well known in the first century.
Król Dawid jest martwy, pochowany, a jego grób był jeszcze wśród nich i był dobrze znany w pierwszym wieku, ale Jeszua ma klucze do śmierci, Hadesu, piekła, grobu.
But Yeshua has the keys to death and hell, the grave. One day, Yeshua will throw both death and hell into the lake of fire.
Pewnego dnia Jeszua wrzuci śmierć i piekło do jeziora ognia.
Both will be destroyed forever.
Oba zostaną zniszczone na zawsze.
Verse 14, to the messenger of the assembly of the Laodiceans write, these things saith the Amen, the faithful true witness, the beginning of the creation of God.
Werset 14. Do posłańca zgromadzenia w Laodycei napisz, to mówi Amen. Świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam Twoje uczynki.
I know thy works.
Cokolwiek Jeszua powtarza 7 razy, powinno być usłyszane.
Anything that Yeshua repeats 7 times needs to be heeded.
Znam twoje uczynki.
I know your works. I know everything that you are doing, the good, the bad, and the ugly.
Wiem wszystko, co robisz. To, co dobre, to, co złe i to, co brzydkie. Nie ma dokąd uciec i nie ma się gdzie schować.
There is no place to run and nowhere to hide.
Wiem wszystko i daję ci znać, abyś mógł się poprawić.
I know what is going on, and I am letting you know so that you can correct things. If you don't correct them, then I will, and if I have to do it, it won't be a pretty picture.
Jeśli się nie poprawisz, wtedy ja to zrobię i jeśli będę musiał to zrobić, to nie będzie nic przyjemnego. Tak często słyszałem obelgi rzucane w kierunku Wszechmogącego.
So often I've heard insults hurled at the Almighty. How can there be a God when there's so much suffering and starvation and disease and evil in the world?
Jak może istnieć Bóg, skoro jest tyle cierpienia? I głód, choroby i zło na świecie.
Fools, fools, that is our job.
Głupcy, głupcy. To nasza praca. To my mamy karmić głodujących, pomagać chorym i chronić słabych i niewinnych.
We are the ones who feed the starving, help the sick, protect the weak and innocent, care for those who are hurting.
Troszczyć się o tych, którzy cierpią.
It is our job to repair what evil men have destroyed.
Naszym zadaniem jest naprawa tego, co zniszczyli źli ludzie. Nie obwiniajcie Wszechmogącego z powodu lenistwa i egocentryzmu tych, którym nie zależy, aby pomóc tym, którzy mają mniej szczęścia.
Don't blame the Almighty because of the laziness or self-absorption of those who do not care enough to help those who are less fortunate.
Ateiści i inni fanatycy religijni, którzy chcą rządzić światem, są odpowiedzialni za masowe morderstwa grubo ponad 200 milionów ludzi w minionym tysiącleciu.
Atheists and other religious fanatics who want to rule the world are responsible for the mass murder of far more than 200 million people in the last millennium.
Gdyby nie chrześcijanie i Żydzi, których prorocy całkowicie zabraniają uprowadzania ludzi pod karą śmierci, niewolnictwo i handel ludźmi nadal byłyby legalne w większości świata.
If not for Christians and Jews, whose prophets absolutely forbids men stealing under the punishment of death, slavery and human trafficking would still be legal in most of the world.
Dziś istnieją jeszcze podobne praktyki, ponieważ prawa ustanowione przez pobożnych ludzi są ignorowane przez tych, którzy czerpią korzyści z okrucieństwa wobec drugiego człowieka.
Today it is still practiced because laws enacted by godly men are ignored by those who profit from such inhumanity to their fellow man.
Niektóre rzeczy może naprawić tylko Bóg, tak jak przykrycie naszego grzechu i naszej ignorancji.
Some things can only be fixed by God, such as a cover for our sin and our ignorance. Other things are left in our hands to make right.
Inne rzeczy pozostają w naszych rękach, abyśmy je naprawili. Jeśli nie wykonujemy swojej pracy, nie obwiniajmy Stwórcy za to, co zostawił w naszych rękach.
If we don't do our job, don't blame the Creator for what He left in our hands. Some people learn the hard way.
Niektórzy ludzie uczą się na własnej skórze. Niektórzy ludzie nigdy się nie uczą.
Some people never learn. The revelation is for the servants to know what they need to correct before the King of Kings steps into the ring with a rod of iron.
Objawienie jest dla sług, aby wiedzieli, co mają poprawić, zanim Król Królów wkroczy na scenę z laską żelazną. Każdy list do 7 zgromadzeń zaczyna się od tego, że Jeszua ilustruje swoją obecność wśród tych, którzy nazwani są Jego imieniem.
Each letter to the seven assemblies begins with Yeshua illustrating his presence among those who are called by his name.
On wie wszystko, co się dzieje i każdego koryguje.
He knows what is going on, and he has correction for each of them. But after the correction, there is encouragement for them to stay faithful to the end.
A po skorygowaniu pojawia się zachęta do pozostania wiernym do końca.
For those who hear and obey the words of the prophet, he makes a promise to them that will not be available until the new heaven and earth are established at the end of Yeshua's 1,000-year reign upon the earth.
Na tych, którzy słuchają i są posłuszni słowom Jeszui, czeka obietnica, która nie spełni się, dopóki nie zostanie ustanowione nowe niebo i ziemia pod koniec tysiącletniego panowania Jeszui. W rozdziale 2 objawienia, w wersecie 7 czytamy: Tym z Efezu, którzy zwyciężą, dam jeść z drzewa życia, które jest pośrodku raju Boga.
In Revelation chapter 2, verse 7, those of Ephesus that overcome, I will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God.
That paradise, or Gan Eden in Hebrew, does not exist on the earth at this time.
Ten raj, czyli po hebrajsku Gan Eden, nie istnieje w tej chwili na ziemi.
Adam was ejected from the garden so that he would not eat of the tree of life.
Adam został wyrzucony z ogrodu, aby nie jadł z drzewa życia.
On the new heaven and earth, the paradise that was lost will be restored.
W nowym niebie i na nowej ziemi utracony raj zostanie przywrócony.
The fulfillment of that promise is found in Revelation 22, verse 1.
Spełnienie tej obietnicy znajduje się w objawieniu 22 rozdział, werset 1.
Then the angel showed me a pure, living river of water, as clear as crystal, which proceeded out from the throne room of Yahovah and the Lamb.
I pokazał mi czystą rzekę wody życia, przejrzystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Na środku ulicy jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące 12 razy, wydające co miesiąc swój owoc.
In the midst of the street and on each side of the river was the tree of life, which bore 12 fruit and yielded her fruit every month. Chapter 2, verse 11.
Rozdział 2, werset 11.
Those of Smyrna that overcome shall not be hurt of the second death.
Ten ze Smyrny, kto zwycięża, nie dozna szkody od drugiej śmierci.
The fulfillment of that promise is found in Revelation 21, verse 7.
Spełnienie tej obietnicy znajduje się w objawieniu 21:7.
He who overcomes shall inherit all things, and I will be his Elohim, his God, and he shall be my son.
Kto zwycięży, odziedziczy wszystko. I będę dla niego Bogiem, a on będzie dla mnie synem.
But the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Ale bojaźliwi, niewierzący, obrzydliwi, mordercy, rozputnicy, czarownicy, bałwochwalcy i wszyscy kłamcy będą mieli udział w jeziorze płonącym ogniem i siarką. To jest druga śmierć.
Chapter 2, verse 17.
Rozdział 2, werset 17.
Those of Pergamos that overcome will I give to eat of the hidden manna, and I will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knows except he that receives it.
Temu z Pergamonu, kto zwycięży, dam jeść z manny ukrytej i dam mu kamyk biały. A na kamyku wypisane nowe imię, którego nikt nie zna oprócz tego, który je otrzymuje.
In the hall of judgment, the black stone is the guilty verdict, but the white stone is the stone of acquittal.
W sali sądu czarny kamień to wyrok skazujący, ale biały kamień jest kamieniem uniewinnienia.
There is no not guilty verdict.
Nie ma werdyktu niewinny, ale werdykt, że cena została zapłacona i zostałeś uniewinniony przez tego, który zapłacił za ciebie karę śmierci.
It is the verdict that the price has been paid and you have been acquitted by the one who paid the death penalty for you. In chapter 2, verse 26, those of Thyatira that overcome and keep my works unto the end, to him will I give power over the nations, and he shall rule them with a rod of iron.
W rozdziale 2, wersecie 26 czytamy: Temu z Tiatyru, kto zwycięży i zachowa aż do końca moje uczynki, dam władzę nad narodami. I będzie rządził nimi żelazną laską, jak naczynia gliniane będą skruszeni.
As the vessels of a potter shall they be broken to shivers, even as I received of my Father, and I will give him the morning star.
Jak ja otrzymałem od mego Ojca, i dam mu gwiazdę poranną.
Here Yeshua makes a promise to the assembly at Thyatira that they will rule with him during the millennial reign, as well as enjoy the reward of the new heaven and earth.
Tutaj Jeszua składa obietnicę zgromadzenia w Tiatyrze, że będą z nim rządzić podczas tysiącletniego panowania, równocześnie ciesząc się nagrodą nowego nieba i nowej ziemi.
The fulfillment of that promise is found in Revelation 20, verse 6.
Spełnienie tej obietnicy znajduje się w objawieniu 20, wersecie 6.
Blessed and holy is he that has part in the first resurrection.
Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu.
The second death has no power over them, and they shall be priests of Yahovah and of Messiah, and they shall reign with him 1,000 years.
Nad nim druga śmierć nie ma władzy. Lecz będą kapłanami Boga i Mesjasza i będą z nim królować 1000 lat.
This cannot be construed that those of Thyatira are the only ones who will reign with him, but they are the ones who need the additional encouragement because of the hardships that they will endure just to make it to the end.
Nie można interpretować, że ci z Tiatyru są jedynymi, którzy będą z nim panować. Ale oni są jedynymi, którzy potrzebują dodatkowej zachęty z powodu trudów, które będą znosić tylko po to, żeby dotrwali do końca.
In chapter 3, verse 5, those of Sardis that overcome, the same shall be clothed in white raiment, And I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels.
W rozdziale 3, wersecie 5 czytamy: kto zwycięży, będzie ubrany w białe szaty. I nie wymażę jego imienia z księgi życia, ale wyznam jego imię przed moim Ojcem i przed jego aniołami.
The fulfillment of that promise is found in Revelation 20, verse 1.
Spełnienie tej obietnicy znajduje się w objawieniu 20, wersecie 14.
Death and hell were then cast into the lake of fire.
A piekło i śmierć zostały wrzucone do jeziora ognia. I to jest druga śmierć.
This is the second death.
I jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w księdze życia, został wrzucony do jeziora ognia.
Whosoever was not found written in the scroll of life was also cast into the It is obvious from Yeshua's warning that names can be blotted out of the book of life, as was the name of Judas.
Wynika wyraźnie z ostrzeżenia Jeszui, że imiona mogą zostać wymazane z księgi życia, jak stało się z imieniem Judasza, ale tym, którzy zwyciężą, obiecano wieczny dostęp do Nowej Jerozolimy.
But those who overcome are promised eternal access into the New Jerusalem. Chapter 3, verse 12.
Rozdział 3, werset 12. Tego z Filadelfii, kto zwycięży, uczynię filarem świątyni mojego Boga i już nie wyjdzie na zewnątrz.
Those of Philadelphia that overcome, I will make a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. And I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which comes down out of heaven from my God.
Napiszę też na nim imię mego Boga i nazwę miasta mego Boga, Nowego Jeruzalem, które zstępuje z nieba od mego Boga, i napiszę na nim moje nowe imię.
And I will write upon him my new name. The fulfillment of that promise is found in Revelation 21, verse 1.
Spełnienie tej obietnicy znajduje się w objawieniu 21:1.
Then I saw a new heaven and a new earth.
Potem zobaczyłem nowe niebo i nową ziemię.
The former heaven and earth had passed away, and there was no more sea.
Pierwsze niebo bowiem i pierwsza ziemia przeminęły i nie było już morza.
And I, Yohanan, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from Yahovah out of heaven, prepared like a bride adorned for her husband.
Ja, Johanan, zobaczyłem święte miasto Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak oblubienica przyozdobiona dla swego męża. Rozdział 3, werset 21.
Chapter 3, verse 21.
Temu z Laodycei, kto zwycięży, dam zasiąść ze mną na moim tronie.
Those of Laodicea that overcome, I will grant to sit with me in my throne, even as I also overcame and have sat down with my Father in his throne.
Jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z moim Ojcem na jego tronie.
The fulfillment of that promise is found in Revelation 21, verse 3.
Spełnienie tej obietnicy znajduje się w objawieniu 21:3. I usłyszałem donośny głos z nieba.
Then I heard a great shout out of heaven.
Oto przybytek Boga jest z ludźmi i będzie mieszkał z nimi.
Behold, the tabernacle of Yahovah is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and Yahovah himself will be with them and will be their God, their Elohim.
Oni będą jego ludem, a sam Bóg będzie z nimi i będzie ich Bogiem, ich Elohim. Zanim sprawy przybiorą zły obrót, Jeszua chce, żeby słudzy Jego znali rzeczy, które czekają na tych, którzy wiernie wytrwają do końca i zaangażują się w żniwa w czasach ostatecznych.
Before the brimstone hits the fan, Yeshua wants his servants to know the things that are waiting for those who endure faithfully to the end and engage in the end-time harvest.
W naszym następnym odcinku zagłębimy się w rzeczy, z którymi Jeszua konfrontuje się w kościołach w pierwszym wieku, które osiągnęły stadium epidemii we współczesnych kościołach.
In our next episode, we are going to dig into the things that Yeshua confronts in first century churches that have reached epidemic stages in modern churchianity today. You have known for a long time that things are not right in the Christian world, but you couldn't quite put your finger on it.
Zapewne od dawna zdajesz sobie sprawę, że nic dobrego nie dzieje się w świecie chrześcijańskim, ale nie potrafiłeś tego określić.
Well, Yeshua put his finger on it then and gives a stern warning to those that turn a blind eye to the perversions in the church.
Ale Jeszua trafił w sedno i daje surowe ostrzeżenie tym, którzy przymykają oko na perwersję w kościołach.
Either straighten up or come out of the Babylonian mystery religious system before he burns it to the ground.
Lepiej podnieś się i wyjdź z babilońskiego systemu religijnego, zanim spali go doszczętnie.